Donald Tusk ponownie przewodniczącym Platformy Obywatelskiej zdecydowała w stolicy konwencja krajowa partii. osiemset sześćdziesięciu pięciu delegatów wybierze dziś także członków Rady Krajowej.
Od początku konwentu było pewne, kto zostanie przewodniczącym.
Absolutnie Donald Tusk będzie przewodniczącym i nie bardzo wyobrażam sobie, żeby mógł być kto inny.
Bojowy, a wszystko w rękach delegatów, ale jestem optymistą.
Zebrani debatowali nad programem Platformy i strategią na najbliższe miesiące. W konwencie uczestniczyli też Jan Artymowski, Sławomir Potapowicz i Jan Dziubecki, trzej wykluczeni z Platformy Obywatelskiej za złą opinię.
Zarzuca mi się, że nie wzbudzam zaufania do wyborców. Zarzuca mi się, że e, naruszam wizerunek Platformy Obywatelskiej, a jednocześnie nie daje się żadnego dowodu na potwierdzenie tych zarzutów, które w stosunku do mnie są formułowane. Sądzę więc, że jest to tylko i wyłącznie polityczna vendetta wobec swoich politycznych przeciwników.
Na konwencie wybrano członków Rady Krajowej i Sądu Koleżeńskiego. Kontrowersje wzbudziła lista wytypowanych do Sądu Koleżeńskiego.
To oznacza, że te osoby, które są na tej ściągawce, zostaną wybrane. Nie ma szans, żeby ktoś z sali wstał, przedstawił swoje poglądy i uzyskał e, e, mandat bycia członkiem władz krajowych Platformy.
Julii Pitery to nie martwi.
To nie jest prawda, dlatego że jednocześnie dostaliśmy w naszych teczkach kartki, na których każdy, po to, żeby uprościć procedurę, ma prawo zgłosić kandydata do tychże władz.
Nawet jeżeli ten ktoś nie będzie mieć szans na wybór. Cóż, takie uroki demokracji.